Czy wiesz, że przepowiednie dla Polski spełniają się na naszych oczach? Ostrzeżenia i obietnice usłyszeliśmy w proroctwach, które muszą ujrzeć światło dzienne. Duchowi przewodnicy, mistycy i święci pozostawili nam ważne przesłanie. Jaka jest prawdziwa misja Polski? Czy nasz kraj odegra wyjątkową rolę na świecie? Sięgnij po książkę Proroctwa nie lekceważcie, przepowiednie dla Polski i poznaj najważniejsze wizje na temat przyszłości naszej ojczyzny. W prezencie otrzymasz poświęcony przez kapłana różaniec w barwach narodowych oraz obrazek z wizerunkiem Matki Bożej Gietrzwałdzkiej i modlitwą. Wejdź na przepowiednie dla polski kropka p l lub zadzwoń albo wyślij S M S. Nie zwlekaj. Czas ucieka.
Naprzód przebojem, młodzi rycerze, do walki z grzechem swej duszy.
Filip Obara, P C H dwadzieścia cztery T V. Witam Państwa serdecznie na relacji z Narodowego Orszaku Chrystusa Króla. Jesteśmy w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach i zaraz po mszy świętej ruszymy z orszakiem do siedziby Królów Polskich na Wawelu. Zapraszam.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus.
Chrystusowi należy oddać cześć. Przez naszą obecność w tym Orszaku Narodowym wyruszamy z Łagiewnik, więc miejsca tak ważnego dla, dla, dla wszystkich Polaków, myślę. I to, że tutaj jesteśmy, to nasze głośne powiedzenie tak Jezusowi, Chrystusowi, Królowi Polski. Myślę, to, że wystarczy za cały już komentarz.
Dla mnie intronizacja Chrystusa Króla to jest dla nas, dla mojego kraju, dla mojej ojczyzny, to jest najważniejsza rzecz, jaką możemy zrobić, jaką możemy ogłosić, ponieważ ja w takim kraju się będę już czuł bezpiecznie, to jedno, a druga sprawa, że my zawsze możemy się zwracać do Króla, stawać przed Jego obliczem i to jest dla każdego Polaka ważne, ponieważ to będzie nas jednoczyć. Będziemy jak jedna wielka rodzina i mimo, że dzisiaj to się wydaje nierealne, to właśnie tam, gdzie człowiek już nie widzi żadnej nadziei, możliwości, to Pan Bóg dopiero nawet jeszcze nie zaczął, ponieważ jest wszechmogący.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Pan Jezus wyraził taką chęć, żeby Polska była Przyjęła Chrystusa Króla przez rząd, przez episkopat, żebyśmy byli chronieni przez Niego, bo to jest jedyna nasza taka droga do nieba, żeby Polska została ocalona.
Dla mnie to jest ogromna radość, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym orszaku. Jest to dla mnie wyjątkowe wydarzenie. Niosę relikwie świętej Rity. Polacy zawsze się jednoczyli w trudnych momentach, w trudnych chwilach, które były dla Polski. I myślę, że tutaj ta uroczystość, to piękne zawierzenie Polski Panu Jezusowi tylko nas wzmocni, zjednoczy i pomoże w tych trudnych czasach, bo naprawdę przed nami bardzo trudne czasy.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie.
Czy to jest intronizacja Chrystusa Króla, czy to jest procesja różańcowa. Dla nas to jest wszystko bardzo ważne. My musimy dawać świadectwo, musimy też nie tylko sobie w ojczyźnie udowadniać, że jest nas dużo, bo bardzo dużo osób po prostu nie ma takiego zrywu. Musi być jakaś taka grupa zapalna, która tych ludzi podniesie z tych kanap, bo to tylko czasami wystarczy naprawdę niewiele, żeby się, żeby, żeby obudzić ten tłum i taki jest nasz cel. Będziemy mieli też zaszczyt nieść ten krzyż, który widzimy tutaj. Jest to krzyż pasyjny, jest to krzyż z, z relikwiami błogosławionego księdza Popiełuszki.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
W dzisiejszych czasach najważniejsze jest, żeby gdzieś tam wrócić do tych wartości, em, którymi się kierowaliśmy od tysięcy lat. E, I po to też tutaj jesteśmy, żeby pokazać, że jesteśmy otwarci, że jesteśmy razem, że jesteśmy też tolerancyjni, ale że też e, chcemy z, to, tą całą tolerancję i, i z wiarą przeżywać i pokazywać wszystkim innym.
Chrystus jest królem Polski. Poczułem to rano w sercu, że powinienem tutaj być jako wojownik Maryi na tym marszu Chrystusa Króla. Generalnie powinniśmy się zawierzyć Chrystusowi, bo, bo dobro naszego kraju jest w Jego rękach, można powiedzieć. W rękach rządzących jak najbardziej, ale, ale ja uważam, że no, bez Chrystusa, bez Boga nie, nie damy rady. W obecnych czasach, w tej chwili.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie.
Daj mu cześć winną całe ludzkie plemię.
Bardzo chciałam tutaj przyjść. Dlaczego? Dlatego, że chciałam właśnie zobaczyć, jak ludzie zbierają się właśnie w celu celebracji intronizacji Chrystusa Króla. Byłam na samej intronizacji w dwa tysiące szesnastym roku, a więc to było takie duże wydarzenie, było bardzo dużo ludzi, niesamowite przeżycie. No i teraz też tutaj bardzo się cieszę, że dużo ludzi przyszło, też młodych, starszych i to tak podnosi na duchu.
Myślę, że organizacja takich wydarzeń jak Narodowy Orszak Chrystusa Króla jest ważna, dlatego że ten orszak, tak jak ja na przykład widziałem, byli rodzice z dziećmi. To było też bardzo ważne, dlatego że trzeba, uważam, że dzieci od najmłodszych lat, trzeba ich uczyć tego, że jak jest uporządkowany świat, jaka jest hierarchia, to znaczy, że jest Pan Bóg, który tym światem włada i że wszystko jest jakby w ręku Jego opatrzności, prawda? I że kiedy próbujemy cokolwiek robić, czy kiedy próbujemy walczyć o jakiekolwiek dobre wartości, no to zawsze musimy się odwoływać do Pana Boga jako tego, który rządzi światem.